Witam na drugiej części konferencji. Dołączył do nas Dani Ramirez, czyli pomocnik i wicekapitan Łódzkiego Klubu Sportowego. Dani, first question from me. This match with Lech Poznań, you played in this group, in Lech Poznań. So is it in any way special match for you?
Yeah, I think that this is special because I love this team, I love these fans, I live very good moments there, and I have good friends. I think that almost the first 11 that they can play, I play with these guys. So yeah, I have good moments there, but everybody have to know that on the pitch I don't have friends. I have friends outside, but not on the pitch. But for sure will be special.
Zapytałam o to, czy ten mecz dla Daniego będzie w jakiś sposób wyjątkowy, dlatego że był zawodnikiem Lecha Poznań. Odpowiedział, że oczywiście spędził tam wiele przyjemnych i fajnych momentów i oczywiście kocha fanów też Lecha Poznań, bo są wyjątkowi. I ma też kolegów wśród zawodników, wiadomo, grał z nimi na boisku. Natomiast w najbliższą niedzielę nie będzie kolegów na boisku, bo wiadomo, że każdemu zależy na tym, żeby po prostu ten mecz wygrać. A zatem teraz Państwa poproszę o zadawanie pytań. Jeśli będą one zadane po angielsku, będzie łatwiej, gość od razu je zrozumie. Proszę.
Hello, Dani. Once again, Wiktor Gajewski, Telewizja To Ja. What kind of match are you expecting?
Difficult match for sure. I know that they are not in the best shape. Maybe they are in bardzo trudny moment, but they are good team. They are good players, and we expect that will be hard game because they have quality. They have players that in one opportunity they can score goal. So will be hard for sure. But I think that we are playing good, good football. We are keeping the ball really good, and I think that if we can take the ball from Lech, we can play with the ball the mostly during the game. We can create good opportunities. We are also good in attack. We are in a really good moment, and maybe it's a good opportunity to win against Lech Poznań.
Pytanie dotyczyło tego, jakiego meczu Dani spodziewa się w najbliższą niedzielę, a zatem odpowiedział, że na pewno trudnego, bo pomimo, że może i drużyna Lecha Poznań jest w trudnym teraz momencie, to jednak wciąż jest to bardzo dobra drużyna. Natomiast też patrząc na Łódzki Klub Sportowy, trzeba przyznać, że jest teraz w dobrej formie i też kreuje dużo sytuacji na boisku i też tego się spodziewamy w najbliższą niedzielę, że właśnie Łódzki Klub Sportowy będzie miał możliwość tworzenia tych dobrych sytuacji i pokaże się jak najlepiej na boisku.
A continuation of this, so what's your mindset, the team's mindset before this game? Are you going, first of all, to be cautious not to lose a goal, or completely the other way around, just to use your chance and from the very beginning show the opposite team that you are in it to win it?
I think that the key is the combination of these both aspects. Don't lose the goal and also be brave in attack. Try to score a goal from the beginning. Like I think we show against Radomiak that we wanted to do from the first minute, kill them, push them, and finally we won the game doing really good job. So I think that we want to do the same against Lech Poznań, play 1-to-1 and be brave, and I think that is just one way that we can win against Lech Poznań, because if we are like a small team, afraid, for sure we cannot win against Lech Poznań. So we have to be brave, play good football, and take our chance.
Pytanie dotyczyło tego, jakie jest nastawienie mentalne przed tym najbliższym meczem. W skrócie, czy drużyna będzie próbowała po prostu nie stracić gola, czy raczej postara się o to, żeby atakować i samemu tworzyć sytuację. Dani odpowiedział, że muszą być przede wszystkim odważni, że będą oczywiście próbowali wygrać, że niestracenie gola to oczywiście jest jeden aspekt, ale inny to pokazanie tej odwagi na boisku, co też udało się pokazać w ubiegłym meczu z Radomiakiem, gdzie zespół atakował, też przypierał swojego wroga tak, żeby samemu dominować na boisku, a zatem jest szansa i można ten mecz na pewno wygrać. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękuję.
Easy. Dziękuję bardzo.
<laughs> Good luck.
Thank you.